Jedziemy z prezentem do Krzysia, sąsiada. Tu mamy mały prezent dla niego. Jego gołąbek.
To ja co, ja dzwonię do Krzysia. Krzysiu o niczym nie wie. Ty jest w domu. Na głośno mówiący. Krzysiu, jesteś w domu, bo my je ja jadę. No dobra, to czekaj, ja za chwilę będę tam. Jedziemy, Krzysiu o niczym nie wie.
Dobra. Jedziemy. <laughs>
Takiego czegoś nie grały.
Dziś Wigilia. Jedziemy z prezentem do Krzysia.
Ale Krzysiu będzie zdziwiony.
<laughs> Na pewno się nie
Tego prezentu to nie myślał, że dostanie.
Na pewno się nie spodziewał takiego prezentu.
<laughs> To jest najlepsze, że o niczym nie wie. Powiedziałem, że sprawę mam do niego.
Ostatnio po, przy, poszedł mu locik.
I złapaliśmy jedno.
Złap, złapaliśmy murzyna. To jest okazja, żeby mu prezent dać. Dobra.
Wszystko nagrywaj.
Krzychu jest przy gołębiach akurat. Idziemy.
Krzysiu.
Mamy dla ciebie prezent.
Prezencik. Tego się nie spodziewałeś. Chyba. Krzysiu, nie spodziewałeś się tego chyba.
Ja to idę.
No zobacz, masz prezencik.
Nagram gołębie.
Krzysiu, masz prezent
Siema.
od nas.
Pokaż, to coś nagram może, że...
Kurwa, następny, kurwa,
Krzysiu.
Ale ładnie ozdobiliśmy.
Ale ładnie, no powiedz coś, wypowiedz się.
Krzychu się wstydzi.
Tak.
Akurat takie kreski miał, żeby nie było.
Widziałeś jaka armia? Widziałeś jaka armia?
Jest, kurwa.
Zajrzyj.
E, dużo jeszcze jest.
O. Ale tych Budapesztów doniesiesz chyba, to nie? Tak.
Pojechał.
Krzysiu zadowolony.
Trzymaj, kierowcę wyrwij, to tam podam.
Ale nie rwę nic. Jeści, jeści się chowa.
Jednego. Trzymaj to.
Jeści się chowa. To jest w prezencie.
Trzymaj.
O,
Nie trzymaj.
Nie, tam masz życzenia nawet.
karteczkę jeszcze.
Nie, tam jeszcze życzenia masz.
Masz karteczkę, nagraj.
Krzysiek.
Krzysiu, masz. Trzymaj.
Chyba jeszcze karteczkę masz z życzeniami.
Owa.
Chodź. Trzymaj sobie to.
Tego się nie spodziewałeś chyba.
Kurwa. A, Daniel spółka. Kurwa.
Przecież ja tego nie chciałem ci wydać. <laughs>
Ja pierdolę. Ja to już orlika wziąłem.
Co?
Poszedłem do niego i za pięć złotych zrobiłem.
<laughs>
Bo on po piątej.
No, Krzysiu, mało rozmowny. Nie chciał do kamery nic powiedzieć, ale bardzo zadowolony był.
Nie spodziewał się. <laughs> Ale
No, myślę, że się udał prezent. I chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego dla wszystkich oglądających i subskrybujących nasz kanał. Udanych, spokojnych świąt i udanego Sylwestra. Hej!